Atrakcyjny mężczyzna, mówiąc o takich uniwersalnych cechach, albo ze swojej perspektywy, też zachęcam.
<laughs>
Atrakcyjny mężczyzna to taki, który...
Atrakcyjny mężczyzna to taki, który ma dużą samoświadomość, ma wewnętrzną stabilność, który umie poradzić sobie w różnych sytuacjach, ale to nie oznacza, że nie korzysta z pomocy. Atrakcyjny mężczyzna to jest ten mężczyzna, który umie też mówić o swoich emocjach, który jest wrażliwy, który ma rozwiniętą inteligencję emocjonalną. Dlatego tutaj nawet tak szerzej nie omówiliśmy, ale to jest też bardzo ważne. Mężczyzna ma prawo mówić o emocjach i to są atrakcyjni mężczyźni, bo to mówi o tym, że oni się właśnie dobrze ze sobą czują. Atrakcyjny mężczyzna to mężczyzna, który jest autentyczny i który nie boi się być sobą i nie potrzebuje udowadniać światu i wszystkim wokół swojej męskości, atrakcyjności, bo on po prostu to wie i czuje się ze sobą dobrze.